Wiem, że praca w korporacji to jest dosyć ciekawy temat dla wielu osób, dlatego że często piszecie do mnie, gdzie szukać pracy, ile poprosić pieniędzy, jeżeli mamy rozmowę kwalifikacyjną, jak w ogóle przygotować się do takiej rozmowy. I pomyślałam sobie, że to jest właśnie ciekawy temat, żeby wejść trochę w szczegóły tej pracy, zwłaszcza że jest to moja codzienność, no bo pracuję w korporacji od sześciu lat bodajże we Francji. Najpierw pracowałam w jednej korporacji przez pięć lat w dzielnicy La Défense, czyli dzielnicy biznesowej tutaj podparyskiej, bo ona nie znajduje się w samym Paryżu, tylko zaraz na obrzeżach, no ale mówi się, że to jest paryska dzielnica biznesowa i jest to rzeczywiście ogromne miejsce, jest to największa dzielnica biznesowa w Europie, to jest taki Mordor paryski. Tak niektórzy to odczuwają, bo odkąd zmieniłam pracę i przeniosłam się do Paryża, to dużo osób właśnie u mnie w pracy mówi, że a, pracowałem w La Défense, tam jest okropnie, nienawidziłem tego miejsca i nie chciałbym już tam pracować. To ja nie miałam takiego odczucia, dlatego że moja firma była gdzieś tam z boku tej La Défense, w samej La Défense, zaraz obok um, Wielkiego Łuku, ale jakby nie było w takim ogromnym wieżowcu, budynku, gdzie po prostu idzie się i na windę trzeba czekać i żeby każda winda, jest na przykład sześć wind i każda winda odjeżdża na inne piętro, czy tam na któreś tam ileś pięter, jakoś to jest zaprogramowane. To dopiero odczułam pod sam koniec, jak już miałam odchodzić z pracy i moja firma przeniosła się właśnie do jednego z takich budynków, to tam rzeczywiście inaczej to zupełnie wyglądało. A ja wcześniej pracowałam w takim normalnym budynku, nie odczuwając w ogóle tego, że jestem w tej La Défense. Oprócz tego, że no, jeżeli chciałam iść na lunch, no to były rzeczywiście tam ceny typowo biznesowe, powiedzmy. No ale to było kiedyś, to było wcześniej, kiedy pracowałam rzeczywiście w tej La Défense i to było jeszcze za czasów przedcovidowych, kiedy wszyscy chodzili do pracy codziennie. I um, o ile ja, kiedy opuszczałam Polskę w dwa tysiące siedemnastym, szesnastym, siedemnastym roku, To już ten home office się zaczynało w Polsce. Robiło się coraz bardziej popularne. Dużo firm już przechodziło na taki flex office, że trzeba było sobie rezerwować miejsca w jakiejś tam aplikacji, decydować, kiedy się przyjdzie. Można było sobie wybierać biurko, gdzie się będzie siedzieć, no bo nie było już takich przydzielonych biurek, dlatego że przychodziło się powoli do biura tylko kilka razy w tygodniu. To we Francji jest to nowość, która została wprowadzona w czasie kowida, kiedy no po prostu nie mieliśmy wyjścia i nie mogliśmy chodzić do biura. I wtedy firmy zobaczyły, że jest taka możliwość, że ludzie naprawdę pracują z domu, nawet jeżeli nie ma ich w biurze. I rzeczywiście no, dają radę, pracują, biznes się kręci, a więc może dać szansę tym ludziom, żeby też zobaczyli, czy, czy dalej będą pracować z domu. I tutaj muszę powiedzieć, że to się właśnie bardzo zmieniło po czasach covidowych, ale to nadal zależy od firmy. Wiem, że w Polsce, jeżeli ma się małe dziecko, to kobieta ma prawo do któregoś tam roku życia pracować zdalnie na, przez cały czas. We Francji nie ma czegoś takiego. Jeżeli chcesz wcześniej odbierać dziecko ze szkoły, no bo dzieci kończą, kończą szkołę o szesnastej trzydzieści, no to możesz na przykład pójść sobie na siedem ósmych i wtedy kończyć godzinę wcześniej, czy, czy w ogóle iść na cztery piąte bardziej może, czyli pracować właśnie na osiemdziesiąt procent swojego czasu i zdecydować się wychodzić wcześniej z pracy, chociaż to i tak nie jest wystarczające, żeby odebrać dziecko o szesnastej trzydzieści, bo wtedy no my tutaj pracujemy od dziewiątej do osiemnastej i te godziny raczej nie są tutaj zmieniane w, bez względu na firmę, jak jest to robione w Polsce, bo ja miałam na przykład taką możliwość, że mogłam sobie wybierać, czy pracuję między dziewiątą a siedemnastą, czy między ósmą a szesnastą. Natomiast tutaj nie mamy takiej możliwości. Pracuje się między dziewiątą a osiemnastą. Tak jak mówię, mogą być tutaj jakieś wyjątki, ale naprawdę raczej się nie zdarzają. I no, w tym biurze trzeba być raczej w tych godzinach. Jest tutaj taka mm, niepisana zasada, że można przyjść trochę później, czyli trochę po dziewiątej, w pół do dziesiątej, bo każdy rozumie, że ludzie no, albo odbierają, zazwyczaj jest tak, że jeden rodzic odprowadza dziecko do szkoły, a drugie je odbiera, więc wtedy po prostu jest taki podział i no, jeżeli ktoś rano dziecko do szkoły odprowadza, no to musi no to nie dojedzie na tą dziewiątą do pracy zazwyczaj, chyba że mieszka naprawdę bardzo blisko. Um, Także no, o tym już w sumie troszkę kiedyś mówiłam, jak to się pracuje w ogóle w korporacji, ale jak to jest z tą pracą zdalną w ogóle, to wygląda tak, że większość firm w tym momencie proponuje pracę hybrydową, czyli dwa lub trzy dni w tygodniu można pracować z domu. I to już tutaj zależy od firmy. Ja w ogóle mogę tutaj przytoczyć ze swojego doświadczenia, jak to wyglądało wcześniej w mojej poprzedniej firmie, a jak to wygląda teraz. Otóż, otóż obecnie powinnam chodzić do biura dwa razy w tygodniu, więc trzy razy w tygodniu nie chodzę. Natomiast w poprzedniej pracy mieliśmy taki system, że mieliśmy sto sześćdziesiąt czy sto czterdzieści czy sto sześćdziesiąt dni w roku pracy zdalnej i to tylko, że tę pracę nie mogliśmy sobie wybrać, nie wiem, pod rząd przez pięć miesięcy, tylko nie można było pracować zdalnie więcej niż chyba trzy czy cztery dni w tygodniu. Więc no tak czy inaczej wyglądało to tak, że trzeba było chodzić dwa razy w tygodniu do biura, a, a po prostu e, wykorzystywało się tą pulę tych dni. No i e, później pod koniec, jak odchodziłam, to wprowadzono u mnie też ten flex office, trzeba było rezerwować miejsce, e, był tylko open space, nie było właśnie żadnych takich biur dla nikogo, nawet dla, dla wyższego, e, dla wyższych dyrektorów. Tylko typowo pracowaliśmy już na open space wszyscy. I no, był to taki system, w którym niekoniecznie powiedziałabym, że ludzie się dobrze czuli. Dlatego, że no, Francuzi są bardzo tradycyjni, jeśli chodzi o to, ładnie mówiąc. <laughs> Um, dlatego, że lubią taki micromanagement, bym powiedziała, i lubią właśnie sprawdzać, co kto robi, w której godzinie, czy ty jesteś w swoim miejscu, ile chodzisz na te przerwy, czy pracujesz, czy gadasz teraz, czy jesteś w biurze, czy poszedłeś na za długą przerwę. Także generalnie lubią wiedzieć, że jesteś w biurze, lubią wiedzieć, że coś tam robisz i nie podobała im się za bardzo ta cała sytuacja, że jest COVID, że oni nie mają w ogóle pojęcia, jak to będzie, czy ty coś robisz, czy ciebie nie ma w domu, czy oni mogą do ciebie zadzwonić, czy nie. No i um, z jednej strony to rozumiem, no bo ludzie są różni naprawdę i niektórzy nie umieją pracować, jeżeli się za nimi nie chodzi krok w krok i I, i sama to widzę, jak to wygląda, że czasami do kogoś napiszę na Teamsach i mi ktoś odpisze na następny dzień, mimo że już minęły dwadzieścia cztery godziny, więc jakby cały dzień go nie było chyba przy tym kompie, więc no jest to takie trochę delikatna sytuacja, co zrobić z taką osobą. I wyobrażam sobie, że menadżerowie mają dużo problemów z niektórymi osobami, ale myślę, że jeżeli ktoś pracuje, wykonuje swoje zadania i robi wszystko to, co trzeba, no to no, nie ma tutaj co mu zarzucić, więc dlaczego tutaj trzeba kontrolować tak bardzo, tak? No ale taki jest system francuski. Oni właśnie no, lubią wiedzieć, co się dzieje, lubią kontrolować, zwłaszcza właśnie menadżerowie, więc mimo wszystko jest dużo firm, które nie mają tego home office'u w ogóle, albo mają na przykład raz w miesiącu, albo tylko w piątki, raz w tygodniu i to już no też nie zawsze. Jeżeli się na przykład czasami, jeżeli się dodatkowo poprosi, albo jeżeli jest jakaś wyjątkowa sytuacja i to się wynegocjuje. Także muszę powiedzieć, że Polska pod tym względem i pod wieloma względami tak naprawdę jest dużo bardziej zaawansowana, jeśli chodzi um, o taki progres e, czy w technologii, czy właśnie w tym zarządzaniu ludźmi. We Francji, tak jak mówiłam, jest to trochę zacofane i muszę powiedzieć, że ja teraz, kiedy mam swojego menadżera, nie Francuza, tylko Holendra, jestem bardzo zadowolona, bo widzę wielką zmianę w tym, że nie ma właśnie tego mikromanagementu. Ja się z nim widuję raz na dwa tygodnie. On mi mówi, co ja... On mi nie mówi właśnie, co ja mam robić. On mi sprawdza i tak dalej, więc to wszystko wygląda tak, że ja znam swoje zadania, ja jestem samodzielną osobą, odpowiedzialną, wykonuję swoją pracę, za którą mi się płaci, więc no, robię co trzeba, tak? Także e, kiedy przyjęłam ofertę tej pracy, bardzo się cieszyłam, że moim menedżerem nie będzie Francuz, bo to jest naprawdę czasami problematyczne i muszę przyznać, że no, czasami jest naprawdę ciężko pracować z niektórymi menedżerami i jak mówię, wiele firm nie ma dalej tego home office'u albo ma go bardzo rzadko. I teraz um, no jest to duży plus dla firm. Można powiedzieć, że pewnie w Polsce jest to standard, tak? We Francji w niektórych dziedzinach może i jest to standard, ale jeszcze do takiego standardu w ogóle w pracy w korporacjach No, daleko mu, więc nie jest to jeszcze standard we Francji. Um, część firm proponuje ten styl hybrydowy, ale no, nie jest to jeszcze większość i nie jest to jeszcze standard. Dziękuję, to dzisiaj wszystko i zapraszam do usłyszenia w kolejną środę.